Witamy wszystkich serdecznie. Nazywam się Patrycja Szmagalska, jestem ekspertem do spraw nieruchomości Biura Nieruchomości Północ. Dzisiaj jest z nami ekspert do spraw finansów Karolina Jurek. Witam Cię serdecznie.
Dzięki, Patrycja.
Karolina dzisiaj odpowie na pytanie, które najczęściej jest zadawane przez moich klientów, a, no, a mianowicie jakie oprocentowanie wybrać przy kredycie hipotecznym, stałe czy zmienne. Przez to, że tak naprawdę pięćdziesiąt procent nieruchomości jest finansowana właśnie za pomocą kredytu hipotecznego, to pytanie pojawia się najczęściej. Karolina, proszę, odpowiedz nam.
Dzięki, Patrycja. Powiem Ci szczerze, że to jest aktualnie również najczęściej zadawane pytanie przez moich klientów, jakie oprocentowanie wybrać. Zmartwię Cię, bo odpowiedź nie będzie jednoznaczna. To troszkę tak, no może ten przykład będzie infantylny, <laughs> ale gdybyś poprosiła mnie o pomoc w zakupie sukienki, pokazujesz mi dwie, którą mam wybrać, tak? Więc bardzo chętnie podzielę się swoją opinią, mogę pokazać wady, zalety, ale ostateczny wybór należy do Ciebie, bo to Ty masz się w niej dobrze czuć. I tak samo jest z wyborem tego oprocentowania.
Przykład idealny.
<laughs> Powiem może, jakie są różnice. Przy oprocentowaniu zmiennym ono się składa z części stałej marży i zmiennego WIBOR-u. Tak. Kiedy WIBOR rośnie, rośnie nam oprocentowanie, rosną nam raty kredytu. Jaki jest minus tej sytuacji? No po prostu niepewność przyszłości. Nie wiesz, do jakiego poziomu stopy procentowe wzrosną, jak długo będą rosły, przez jaki czas zatrzymają się na tym poziomie, tak? Czyli ciężko jest zaplanować swój domowy budżet. Dla osób, które będą się tym mocno stresowały, tak? I codziennie myślały o tym, ile jeszcze moja rata kredytu wzrośnie, dla osób, które nie mają tego zapasu w domowym budżecie, może być to sytuacja ciężka, więc one może będą bardziej skłonne wybrać oprocentowanie stałe, czyli jakie? Banki proponują oprocentowanie stałe na okres pięciu, siedmiu lub dziesięciu lat. W tym czasie nie zmieni się rata. Masz to zagwarantowane, ona jest zamrożona na konkretnym poziomie.
Tak.
E, jaki jest plus tego? No taki, że możesz łatwiej zaplanować swój domowy budżet. E, natomiast minusem jest to, że to oprocentowanie jest zazwyczaj trochę wyższe niż oprocentowanie zmienne. E, więc tak naprawdę za ten swój spokój no, musisz trochę zapłacić. E, druga sprawa jest taka, że stopy nie będą rosły w nieskończoność. Zapewne za jakieś dwa lata zaczną spadać, a Ty zostaniesz z wyższą ratą. Natomiast tu też mamy wyjście awaryjne, dlatego że możesz wtedy pomyśleć o refinansowaniu kredytu, czyli przeniesieniu go do innego banku na lepsze warunki cenowe.
Plus jest taki, że przy tych kredytach z oprocentowaniem stałym w większości banków nie ma prowizji za wcześniejszą spłatę. Więc tak naprawdę możesz ten kredyt spłacić w całości właśnie zawierając go w innym banku. Ale minus jest taki, że musisz pamiętać o swojej zdolności kredytowej. Musisz ponownie mieć zdolność kredytową i ponownie musi bank ocenić wartość zabezpieczenia, wartość tej nieruchomości.
Karolina, bardzo Ci dziękuję w imieniu swoim i widzów za tą odpowiedź. Wydaje mi się, że jest bardzo wyczerpująca i tak w sposób prosty, klarowny przedstawiona, a na to na pewno liczą tutaj zarówno ja, jak i oglądający. Więc jeszcze raz bardzo Ci dziękuję i oczywiście, jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania, zapraszamy Was do komentowania. Tutaj z Karoliną będziemy się jeszcze spotykać, więc zachęcamy Was serdecznie do zadawania pytań.
Ja również zapraszam.
Pozdrawiamy.